Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995. To jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Giants Obywatel Kabuto. No, zniszczyliśmy tą wieżyczkę, nie chciałem za daleko chodzić. Bo żeby to lepiej zrobić, także tak powiem, że mam nadzieję, że teraz lepiej pójdzie. Już ten tel już raz zginął.
O, prosto między oczy!
O, jak was nie było, to mi powiedział, czy musimy zabijać. Prosto między oczy. Chwila, to tak podlecę, tak epicko. Za daleko jesteśmy. Musimy podejść bliżej. Okej, dedu. Musi się udać, ludzie. Okej, baza zniszczona, teraz ich trzeba pozabijać.
Wynosi się stąd, cholera.
Kurde. Aha, on już zemrzył. Więc zostałem sam. Ała.
Mam pomysł. Okej. Pewnie nie wiecie, o co chodzi. Ale ja wam powiem, jak tam dojdziemy. Jak ci coś skumali, o co chodzą, to gratulacje. Jak nie skumali, to zaraz się dowiedzą. Ale chyba już skumali. O, to gnój.
O moje nogi!
Kurde! Ja pieprzę. No tak, no nie mamy wyboru.
Hej, przynieśli!
No dobra, jeszcze raz. O Boże. No aż tak bardzo nie ucierpiałeś. Jedynie nogi połamane, ale co tam nogi. Okej, koszary teraz zniszczymy im. Niech się gnoje. Panie skóry nie sprzedamy. O woły. Kurde, ja wszystkie ja mam walczyć.
O, prosto między oczy!
Chodź, to epicki. Stwierdzam zgon, bo umarł. Patrzcie, ochronę ma. I umarł. Tego załatwimy taktycznie.
Stwierdzam zgon, bo umarł. Ej, nawet życia nie straciliśmy. Co? O, jeszcze można takich niszczyć, nie? Wieżyczkę im zniszczymy. Później oni spadają. Można ich skutecznie zabić. Okej. Ej, a czemu wcześniej miałem 100 coś? 1100. No bo chociaż możemy spróbować jeszcze tak wejść. Stresował się. Ja go zabiję. O, czy uda się, czy uda się, czy uda się, czy uda się? Udało się, nie wiem po co tu weszłem. Wszedłem. Ale kogo to teraz obchodzi? Ale gnój.
<laughs> Ładny strzał!
Dobra. A, czyli nie możemy tego wziąć. Wziąć. Kurde, się wystraszyłem go. Oj, będzie ciężko. Aha, bo my tu już byliśmy. Musimy podejść bliżej, szefie. Oberwałem. Napieprzamy w niej.
Boom. Boom. Ale wojna. Stójcie w miejscu, gnoje. I wanna play a game. Ja jeszcze oberwałem. Ktoś się zbuntował i napieprza jak dziki. Boom. A wyjdź stamtąd, kozaku, no wyjdź! O, jest, jest, coś widzę, coś widzę. A, wiedziałem. Oj, przylagował. Kurde, gnój uciekający. Ale shot. Bo zaraz jeszcze my zginiemy. Ło! I chyba zejdziemy sobie. Dobra, teraz przejdziemy naokoło. Hehe. Jestem może i głupszy od żartów z familiady. Przynajmniej mam dobrego plana. Dlaczego on ma lepszy plecak odrzutowy? Ja też chcę taki. I wanna RPG.
Okej. Teraz my jako takie kozaczki możemy wejść i im napieprzyć. Oczywiście z RPG. Oczywiście no też inne bronie, tak. No, cześć. <laughs> Co robię? Zapomniałem teraz, jak mi się włącza OPC. Aha, zobaczę nas ta wieżyczkę. Co w nas napieprz?
Moje nogi!
Okej. Jak przy tym się męczymy, to my sobie później rady nie damy. A mój brat mnie krótko podsumował. Jak sobie nie dajesz rady, to wpisz koda. O Boże. Cheater. Jeden. Ohohoho, bieg, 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 bieg. Krzaczek! Iż krzakiem kozak. Nie widzę w okolicy przeciwników, sor. To napieprzamy. Spokojnie, to tylko krzaki. No schowaj się, idioto. Co ja się ukrywam? Boom. Boom. No dobra, teraz możemy wziąć to i rozwalić im ryje. Tam mamy wieżyczkę kolejną.
Jesteśmy za daleko. Patrzcie.